Skrzynia skarbów.
Wybierasz bramkę numer 1 albo bramkę numer 1, bo tylko jedna bramka jest. A to! Dramatyczna poza.
Aha.
To nie było dramatyczne.
Pokazać, tak? Wszystko.
Nie, chciałem, żebyś na mnie pokazał. No ale mniejsza o to. To jest nasz krótki vlog numer 2. Nie mamy...
W którym zobaczycie nieudane sceny z odpowiedzi na pytania, jeśli coś takiego istnieje w ogóle.
My umiemy takie rzeczy zrobić, dlatego zrobiliśmy nieudane sceny do po prostu <laughs> odpowiedzi na pytania. Dlatego za chwilę je zobaczycie.
Zobaczycie, na filmie wyglądało to tak fajnie. O, siedzą sobie na dwóch krzesełkach.
O, jest tak ładnie. O. A to jest rzeczywistość.
A tutaj to stoi lampa. A to są kable, a tutaj stoi w ogóle nie wiadomo skąd lampa, tam Wiktor wisi. Jeszcze tutaj na skrzyni jest inna lampa do góry, bo jest za mocno świecąca.
Zobacz, robię rzeczy na suficie.
Ogólnie nie wiemy, jak zrobić vloga, dlatego patrzcie na mnie, tylko się poprawię, żeby widzieć, siebie.
My nie umiemy robić vloga. Tak się robi vloga. Hej, wiecie co robiłem? Czekaj, to musimy być dwóch w kadrze.
O, mój PC. O, zasetowałeś mi PC.
Resetowałem.
Kabel!
O, duszę się kablem. Więc powieśmy...
To poczekaj, tak jak wtedy, tak już wypróbowałem to.
Musi być dwóch w kadrze.
Jesteśmy dwóch w kadrze, ja trzymam kamerę, jestem bliżej.
Dobra, to zróbmy to jak vlog. We vlogu coś robi? Pewnie się...
Opowiada się, co robiłeś przez 2 dni ostatnio.
Przez...
Przez 2 lata twojego życia.
Jak wiecie, co dokładnie się robi we vlogu, napiszcie w komentarzach poniżej, nie? Bo my nie robimy ogólnie.
No to dzisiaj rano wstałem i zjadłem śniadanie.
Ja też dzisiaj rano wstałem o 1:00 po południu i zjadłem śniadanie.
On nie jest normalnym człowiekiem.
Ja poważnie mówię, ja poważnie.
I potem wyszedłem z psami. A mój pies... Mam 5 psów. A nie jak on, tylko jednego, to słaby on jest, nie?
A za to mój ma włosy.
Mój też ma włosy. Wszystkie psy mają włosy. <laughs> Tylko jego ma większy. I ogólnie mój pies złapał dzisiaj ptaka. I wczoraj też, ale dzisiaj złapał ptaka. Aż sąsiedzi wyszli, bo ptaki tak naokoło latały. I jak horror było, poważnie.
I horror, horror.
Szkoda, że kamery nie miałem.
By było do horroru scena od razu nagrana. Tak na chama jakby...
No a sąsiedzi aż tak wyszli.
<laughs> No.
Ja następnym razem pokażę psa. Jednego z 5. Gdyby co odcinek jednego. Mam małe i duże mam w ogóle wszystkie.
I mają włosy, czasem nogi, czasem łapy, czasem chodzą.
No.
Twój jeden pies ma taki problem <laughs> z chodzeniem.
Mój jeden pies czasami chodzi nawet.
<laughs> To się nazywa coś takiego, leżę.
I wstaje na inny bok, się przestawia, żeby dalej spać.
No. Ogólnie tak robimy teraz tego vloga, za bardzo nie wiemy jak go robić, dlatego jeśli chcecie zobaczyć w przyszłości jeszcze jakieś vlogi, to napiszcie w komentarzach poniżej, czy chcecie w ogóle jakieś vlogi od nas zobaczyć, nie? To nie będą tak, że teraz w jednym miejscu, może będziemy gdzieś nawet szli, żeby było ciekawiej, nie? I trzymali tą kamerę i żeby ludzie na nas patrzyli, hej, co robisz? A, nagrywam. No.
Czekaj, podłogę. <laughs>
<laughs> Nie, nagrywam ten. To jest projekt szkolny, nagrywam życie społeczne ludzi oraz zachowanie zwierząt w drastycznych sytuacjach, jakim jest filmowanie ich.
Ale po prostu co za efekty.
Ale jakie, nie?
Ale jakie.
Dobra, teraz będę na ciebie trzymać, bo mi się nie chce.
Ale.
Powiedz coś. Czekaj, bo ostrości nie ma kamera.
Dlatego zooma musisz zrobić. Nie zasłaniać ręką, to <laughs> nie jest dobry pomysł.
Cicho.
Dlatego jeśli... O, ten obiektyw się rusza.
O. O, czekaj, to, o, widzę twoje oko.
To mnie nie rób tak!
O.
O, co zrobiłeś?
Dla Maxa widzę, patrz, widzicie jego oko i już wiecie, jaki ma kolor. To możecie napisać, jaki kolor oczu Hasaja widzieliście.
O, moje oczy. Moje oczy teraz mnie bolą, bo patrzyliście w moje oczy.
<laughs>
Dlatego jeśli chcecie, żebyśmy robili jeszcze jakieś krótkie takie vlogi, napiszcie w komentarzu poniżej i może będziemy robić co jakiś czas.
I będą na tym drugim kanale, tym X2.
Będą właśnie na tym rectiv 13x2. X2. A teraz pooglądajcie nieudane sceny i takie tam inne. Lubię to.
Czekaj, nie było widać twojej ręki, teraz pokaż samą rękę.
Lubię to. Teraz pokaż podłogę, przecież takie, to jest najlepsze zakończenie vloga.